Prezes Nyskiej Energetyki Cieplnej jest gotowy odsprzedać koncesję potrzebną do realizacji nyskich term. Twierdzi jednocześnie, że mógłby się założyć, że nikt jej nie kupi. Czy to oznacza, że termy to już tylko mrzonki? Do tematu powrócono podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej.
Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Nysie odbyła się dyskusja nad realizacją w dwa tysiące trzynastym roku zamierzeń mających istotny wpływ na rozwój miasta z wykazem inwestycji gminnych, ale także gminnych spółek. I to właśnie przy tej okazji Paweł Nakonieczny z Prawa i Sprawiedliwości pytał prezesa Nyskiej Energetyki Cieplnej, czemu zaniechano wykorzystania złóż geotermalnych, skoro jesteśmy właścicielami koncesji.
Coraz więcej miast w Polsce inwestuje. Przykładem jest chociażby Uniejów. W tym roku przyciągał, no może nie miliony, ale setki tysięcy turystów i świadczy usługi turystyczne całoroczne. W Uniejowie oprócz term rozwinęły się usługi hotelarskie, gastronomiczne, handlowe. To miasto po prostu żyje termami. My mamy koncesję i czekamy, nie wiem, aż ktoś przyjdzie, odkupi koncesję, zacznie wydobywać, czy czekamy na lepszą koniunkturę, czy czekamy, aż Wołczyn zacznie wydobywać i wtedy bez sensu będzie wydobywanie tego w Nysie.
Prezes Nyskiej Energetyki Cieplnej Czesław Foks tłumaczył radnemu, że konieczny jest odwiert na głębokość dwóch kilometrów, który kosztuje piętnaście milionów złotych.
Jeżeli po prostu nie będzie sponsora, który będzie chciał wykorzystać te wody geotermalne do celów balneologicznych, medycznych, to po prostu nie, zapomnijmy o tym, bo to są nakłady rzędu setek milionów złotych.
Bardzo szybko znalazło się rozwiązanie, ale po co próbować, skoro na pewno się nie uda.
Wystawmy tą koncesję na przetarg. Są inwestorzy, którzy w Polsce kupują koncesję. P G N I G kupuje, inne spółki kupują. Spółki z kapitałem zagranicznym są zainteresowane.
Dopiero w tym roku rozpoczęła Polska Akademia Nauk wykonywanie odwiertów, żeby ocenić stan wód geotermalnych. I bez tych badań wystawimy to na giełdę, ale to nikt nie przyjdzie.
Coraz częściej z powodu nie samej dziury w budżecie, a raczej złym decyzjom, tu choćby miliony wydane na wciąż niefunkcjonującą wieżę ciśnień, sięgamy do frazy, że miało być pięknie, a jest jak zwykle.